Cześć! Dzisiaj będzie trochę refleksyjnie, ale mam nadzieję, że przede wszystkim motywacyjnie. Często słyszymy, że sukces jest domeną młodych, a najlepsze lata na rozwój kariery to wtedy, kiedy mamy dwadzieścia trzydzieści lat. Ale prawda jest taka, że na osiągnięcie wielkich rzeczy nigdy nie jest za późno. Wiele osób osiągnęło swoje największe sukcesy po pięćdziesiątym roku życia, udowadniając, że wiek to tylko liczba. Julia Child miała pięćdziesiąt lat, kiedy zaczęła swoją przygodę z gotowaniem i wkrótce stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych gotujących kobiet na świecie, inspirując miliony ludzi do gotowania. Ray Kroc, który miał pięćdziesiąt dwa lata, gdy natknął się na restaurację McDonald's, przekształcił ją wkrótce w globalne imperium fast foodów, które dzisiaj wszyscy znamy. A niejaki Harland Sanders, znany jako Colonel Sanders, miał sześćdziesiąt dwa lata, kiedy założył K F C, a jego przepis na kurczaka stał się legendą. Te historie pokazują, że nigdy nie jest za późno na, re-, na realizację marzeń i rozpoczęcie nowej kariery. Jeśli ty również czujesz, że jeszcze wiele możesz w życiu osiągnąć, skontaktuj się ze mną. Razem możemy stworzyć coś naprawdę wyjątkowego. Czekam na ciebie.